Jeden parowóz polski, gospodarz, gospodyni właściwie, lokomotywa PT47-65. Ja mam wrażenie, że ona już się rozpędza i jedzie tutaj. Mamy dwa parowozy z krajów Beneluxu, mamy też parowóz z Czech, no i wspomniany parowóz z Niemiec. Pierwsza państwowy pokaz otwiera na czarno. Oj, ktoś tam się już dopomina, jedzie do nas kolejna lokomotywa, czyli pospieszny parowóz serii 01.
A króciutko jeszcze na temat parowozów PT. Tu w Wolsztynie można odnaleźć jeszcze dwa inne egzemplarze, mianowicie PT47 112 i 106. Niestety te parowozy już nie jeżdżą, a do nas zbliża się najszybsza lokomotywa biorąca udział w dzisiejszej paradzie parowozów, lokomotywa niemieckiej serii 01, rozwijająca prędkość do 130 km na godzinę.
Ona jest najszybsza, ona też jest najdłuższa. Ta lokomotywa ma długość, no, na pamięć to co do centymetra nie znam, 24 metry.
Parowóz niemiecki 01 gościł już w Wolsztynie, nie jest to jego pierwsza wizyta w naszym mieście.
I odnośnie rekordów, to ta lokomotywa ma największą średnicę kół. To jest moja pierwsza, proszę Państwa, kręci. Ona ma średnicę kół 2 metry. Zastanawiam się, ilu z nas tutaj ma ponad 2 metry wzrostu i jest, im nie można odebrać.
Die zweite Dampflokomotiven, das sind die Tenderlok. Die Dampflokomotiven, die kommen jetzt in die Station auf das Bahnhofsgelände zurück, zu zweit, und werden dann anschließend sich bei Ihnen nochmal vorbei präsentieren.
Zastanawiam się, czy wszystko widzicie, jak tam pomagają. I na pewno maszyniści świetnie się dogadują, mimo że z jednej strony.
Szanowni Państwo, jeszcze jedna ciekawostka odnośnie tej niemieckiej lokomotywy. W przeciwieństwie do wszystkich innych uczestników wóz opalany jest nie węglem, a mazutem.
No tak, ale w takiej sytuacji jak dziś, w takich warunkach.
Dampflok aus Luxemburg, sie wurde von Jean-Marie Diel im Jahr 2004 auf einem Schrottplatz aufgefunden und eigentlich von Anfang an wieder aufgebaut und heute präsentiert sich als eine.
Energie 507. Ten z Luksemburga. Był wyprodukowany w 50 egzemplarzach. 50 sztuk był wyprodukowany. Do dziś ostał się tylko ten jeden, jedyny. Macie Państwo
Mam miskę na kominie tam. Nie na kominie, tylko obok komina. Miskę mam. Misiaka miałam na kominie tam. Obok komina.
Machają do Was, no machajcie do nich też. Zwróćcie uwagę w ogóle na parowóz PT47. Tam siedzi maszynista z Wolsztyna, pan Marcin Książka. On jest jalowy dziś ubrany, biała koszula. Szacunek.
To jest nie.
W międzyczasie taka mała anegdota historyczna nawiązująca do współczesności. Pierwszymi seriami parowozów, jakie tutaj stacjonowały, były parowozy T3 pruskiej konstrukcji. I parowóz na początku taki mały parowozik tutaj stacjonował. Z parowozami to tak trochę było jak z samochodami. Na początku te parowozy były dużo mniejsze, ponieważ podróżowało się na mniejszych serii parowozów były coraz większe, coraz większe. Wystarczy spojrzeć na parowóz TY51 polskiej konstrukcji. Woda się w parowozie skończyła. To jest sytuacja niedopuszczalna, więc ta woda zawsze musi być. Ja już się z wami Czekaliśmy na niego 4 lata i to jest, myślę, że dla nas poezja, poezja dla naszych uszu.